Witajcie w poniedziałek. Właśnie startujemy w Baltic z zimową wyprzedażą, na której znajdziecie masę super ciekawych produktów, które świetnie zadbają o to, żeby było Wam ciepło od stóp po same głowy. Co znajduje się, czy co znalazło się w zimowej wyprzedaży 2025, oto już Wam pokrótce przedstawię. Zaczynając od butów, wrzuciliśmy w tą kategorię masę ciekawych butów, które zabezpieczą Wasze stopy przed przemarznięciem, przemoczeniem i które będą świetnie wyglądały i sprawdzą się do różnych warunków. Tych modeli butów jest cała masa. Jeżeli chodzi o inne produkty, to oczywiście skarpetki, bielizna termiczna, która świetnie się sprawdzi, którą zawsze dobrze mieć ze sobą. Produktów dbających o ciepło, czyli kurtek, takie jak mam dzisiaj na sobie, jest też cała masa. Zaczynając od marek typu Dassy, Snickers i inne. Skupić się można przede wszystkim na kurtce Snickers, którą mam dzisiaj na sobie. Jest to model 1100, który jest bardzo polecany przez wszystkich użytkowników. A dlaczego jest polecany? Zobaczcie sami. Świetna kolorystyka, mamy dostępnych 5 kolorów tych kurtek w rozmiarach od XS, wydaje mi się, do 3XL. Zobaczcie sami, oczywiście link będzie wrzucony gdzieś w tym filmiku, żebyście mogli dobrze się temu przyjrzeć. Na co zwracam uwagę w tej kurtce, to przede wszystkim jej doskonały wygląd. Ja mam na sobie dzisiaj rozmiar L. Wcześniej nosiłem M-ki, ale muszę przyznać, że trochę przybrałem na wadze, więc ta L-ka już zupełnie lepiej do mnie pasuje. Na co zwracamy uwagę? Materiał odporny na działanie warunków atmosferycznych, takich jak wiatr i deszcz. Elementy odblaskowe, które doskonale będą dbały o wasze bezpieczeństwo. Końcówki rękawów, właściwie te tyły rękawów, gdzie najczęściej w kurtce jest to narażone na jakieś tarcie czy uszkodzenia, wykonane z materiału Cordura, który jest niezwykle wytrzymały i wodoodporny. Nawet jeżeli tym rękawem gdzieś tam w wodzie, <clears throat> czy postawicie ręce tam, gdzie jest jakoś mokro, czy wilgotno, czy będzie śnieg, to ten materiał tutaj nie przemoknie. Sami widzicie, jak dużo tej kordury jest. Oczywiście po bokach kieszonki. Kieszonki wypełnione takim bardzo fajnym materiałem, który świetnie dopasowuje się do dłoni i świetnie ogrzewa te dłonie, kiedy doszłoby do jakiegoś przemarznięcia. Jedna kieszonka tutaj na piersi, do której możecie schować, nie wiem, klucze, telefon, jakieś dokumenty, które chcecie mieć ze sobą. Bardzo wysoka stójka, która dobrze zabezpieczy. Zobaczcie, jak stoję prosto, to prawie całą głowę ta stójka mi zakrywa, więc jeżeli wieje wiatr na dworze, idealnie ta kurtka sprawdzi się do tego, żeby było Wam ciepło. Wewnątrz, z tyłu, tutaj jest taki wstawka z takiego materiału, który bardzo dobrze kumuluje to ciepło, więc cała ta część tylna pleców jest dobrze zabezpieczona. Końcówka